Że tak długo jak żyją ofiary, tak długo ta historia cały czas żyje. Myślę, że później będzie kwestia tego, żeby może trochę zdystansować się od tej historii, no ale też nie chcemy, sami tego nie chcemy, dlatego że chcemy pamiętać o ofiarach. To jest bardzo ważne z punktu widzenia takiego szacunku dla ofiar, ale też z punktu widzenia, co jest nawet z punktu widzenia mojego pokolenia chyba ważniejsze, żeby wyciągnąć z tego właściwe lekcje, żeby nigdy już nie doszło do tego, co się wydarzyło wcześniej, a moim zdaniem to nie jest do końca tak przesądzone. Jeżeli nie odrobimy tej lekcji, jeżeli będziemy starali się zapomnieć, to błędy, które już były wcześniej popełnione w historii, zdarza się, że są powtarzane. Dlatego to jest ogromna odpowiedzialność dla pokolenia takiego jak moje i następne, żeby o tym pamiętać i wyciągać właściwe wnioski. Jak doszło do przejęcia władzy przez nazistów w Niemczech, jak demokracja potrafi być krucha i co się dzieje, jak z pewnych zasad po prostu się rezygnuje, do czego to może doprowadzić, jak nie szanuje się praw jednostki, jak nie szanuje się prawa innych narodów do istnienia, do samostanowienia i co się dzieje, jak uważa się, że jeden naród jest lepszy od takiej wielokulturowej wspólnoty.
A mamy te odradzające się w tej chwili nacjonalizmy.
No właśnie. Dlatego o tym mówię, że niestety historia się nie skończyła i też polsko-niemiecka historia, ta trudna, też się nie skończyła i musimy z niej się uczyć, iść do przodu, ale musimy o niej pamiętać i z niej się uczyć, bo w tej chwili mamy do czynienia z odradzającymi się ruchami coraz silniej neofaszystowskimi. Widzimy też w Niemczech, że wydawało się, że ta sprawa już jest załatwiona, ale teraz mamy bardzo skrajnie prawicowych populistów spod znaku Alternatywy dla Niemiec i jej szef Aleksander Gauland powiedział w kampanii wyborczej w 2017 roku, że Niemcy powinny być odrobinie dumne z osiągnięć Wehrmachtu. Takiego języka wcześniej nie słyszeliśmy, a teraz niestety mamy z nim też do czynienia po drugiej stronie Odry i Nysy.